So now you let the light in.
Więc teraz wpuszczasz światło, przyjmujesz je.
You receive it.
Nie próbujesz mu mówić, co ma robić.
You don't try to tell it what to do. You don't say, I need to sell 200 cases of chili today.
Nie mówisz, muszę dziś sprzedać 200 skrzynek chili. Nic z tych rzeczy.
Any of that. And then you absolutely allow what happens now with that light.
A potem absolutnie pozwalacie na to, co się dzieje teraz z tym światłem. Nie musisz go kontrolować.
You do not need to control it. Keep your hands off of it.
Trzymaj ręce z dala od tego, trzymaj swój mózg z dala od tego, bo tylko to spieprzysz.
Keep your brain away from it. You'd only screw it up. Allow it to now come into your life.
Pozwól mu wejść do twojego życia.
And what you will discover is that you've been using <laughs> what I call the real artificial intelligence, your brain, on things for far too long.
Odkryjecie, że używaliście tego, co nazywam prawdziwą sztuczną inteligencją, waszym mózgiem, zbyt długo.
That's artificial.
To jest sztuczne.
It doesn't know, it doesn't understand light.
Ona nie wie, nie rozumie światła, rozumie tylko logikę.
It only understands logic. Let it receive that light and let it come in and watch what happens, and then dance with what happens.
Przyjmijcie to światło. Pozwólcie mu wejść i obserwujcie, co się dzieje. A następnie tańczcie z tym, co się dzieje.
But stop trying to control it. Stop trying to tell it, I need this, I need that.
Ale przestań próbować to kontrolować, przestań próbować mu mówić, potrzebuję tego, potrzebuję tego.
It already knows. You get that? It already knows.
Ono już wie, rozumiecie to?
You're the only one screwing it up <laughs> by thinking that the light and your soul and your I am are so stupid that you have to tell it what you want.
Ono już wie. Jesteś jedynym, który to spieprzył, myśląc, że światło, twoja dusza i twoje ja jestem są tak głupie, że musisz im mówić, czego ty chcesz.
Take a deep breath and allow.
Weź głęboki oddech i pozwól.
The only thing that makes change, affects change, is light.
Jedyną rzeczą, która dokonuje zmiany, wpływa na zmianę, jest światło.
The level of light.
Poziom światła. I to wszystko.
That's it. And it's consciousness.
To jest świadomość i to jest takie proste.
And it's so simple.
Takie proste.
So simple. Let's take a deep breath with that.
Weźmy z tym głęboki oddech, bardzo dobry, głęboki oddech.
Very good deep breath.
Zmiana następuje tylko wtedy, gdy poziom światła staje się większy lub mniejszy.
Change occurs only when the level of light becomes more or less. Light is the only thing that truly affects change.
Światło jest jedyną rzeczą, która naprawdę wpływa na zmianę.
Everything else is just a game.
Wszystko inne to tylko gra. To tylko gra.
It's just a game. Let's take a deep breath now, and now we'll begin the Merab.
Weźmy teraz głęboki oddech i zacznijmy Merabę.
You as the human can allow more light in.
Ty, jako człowiek, możesz wpuścić więcej światła.
That is one thing you can do.
To rzecz, którą możesz zrobić.
But I'll tell you, it's going to be there anyway, whether you allow it or not.
Ale powiem wam, że i tak ono tam będzie, czy na to pozwolicie, czy nie.
You can resist it
Możesz się temu opierać, możesz je odepchnąć, ale prędzej czy później i tak się pojawi.
and push it away. Well, it's going to make its way in sooner or later. We talked about receiving, and what it is is about receiving your light, your consciousness.
Mówiliśmy o otrzymywaniu, a to, czym to jest, to otrzymywanie waszego światła, waszej świadomości.
There's a desire to try to manage it and control it, but then you take a deep breath, and you just let go of all that,
Istnieje pragnienie, aby spróbować nimi zarządzać i kontrolować. Ale potem bierzesz głęboki oddech i po prostu puszczasz to wszystko i otrzymujesz.
and you receive.
It starts with a breath.
Zaczyna się to od oddechu, zaczyna się od oddechu.
It starts with a breath. The breath, the deep breath, grounds and centers you, brings you into your presence, and gets you out of your mind.
Oddech, głęboki oddech uziemia cię i skupia. Wprowadza cię w twoją obecność i odłącza cię od twojego umysłu.
Let's do that now. Good deep breath.
Zróbmy to teraz. Dobry, głęboki oddech.
Like, ah. You know, when you breathe in, you are receiving.
Kiedy wdychasz, otrzymujesz.
You're receiving air, oxygen, of course, but
Otrzymujecie oczywiście powietrze, tlen,
you're also just receiving yourself, your presence.
ale także otrzymujecie swoją jaźń, swoją obecność.
Take a good deep breath and receive.
Weź porządny, głęboki oddech i przyjmij.
Receiving isn't a mental thing. If you find yourself getting mental, just take a deep breath.
Otrzymywanie naprawdę nie jest rzeczą mentalną. Jeśli zauważysz, że stajesz się mentalny, po prostu weź głęboki oddech.
It's such a beautiful symbol of receiving.
To taki piękny symbol otrzymywania.
You breathe it in,
Wdychasz go, a potem pozwalasz mu płynąć.
and then you let it flow. It flows through your body, and it flows out.
Przepływa przez twoje ciało, a potem wypływa.
You're breathing in now light.
Teraz wdychasz światło.
Yeah, you can breathe light in.
Tak, możesz wdychać światło, absolutnie.
Absolutely. Take a deep breath and just receive your own light.
Weźcie głęboki oddech i po prostu przyjmijcie własne światło.
It's your energy you're breathing in.
To twoja energia, którą wdychasz.
That's a really good way to start to allowing your own energy.
To naprawdę dobry sposób, aby zacząć pozwalać sobie na własną energię, kiedy ją wdychasz.
As you breathe it in. And when you breathe it in, it's not just air, it's not just communal air that you're breathing in.
A kiedy ją wdychasz, to nie tylko powietrze, wdychasz nie tylko wspólne powietrze, które wdychasz.
Now you're consciously breathing in and receiving your light.
Teraz świadomie oddychasz i odbierasz swoje światło.
It starts with a breath, very simple.
Zaczyna się od oddechu, to bardzo proste.
And then allowing.
A potem przyzwolenie.
You know, I'm a pretty big proponent of allowing.
Wiesz, że jestem wielkim zwolennikiem przyzwolenia. I faktem jest, że wszystko już tam jest.
And the fact is, everything's already there. Can you allow? Can you go beyond your own lack of self-worth, your own old beliefs that you can only have just enough, and truly allow?
Czy możesz pozwolić? Czy potrafisz wyjść poza swój brak poczucia własnej wartości, swoje stare przekonania, że możesz mieć tylko tyle i naprawdę na to pozwolić?
When you allow, you're going beyond just the perception of yourself as a human.
Kiedy pozwalasz, wykraczasz poza postrzeganie siebie jako człowieka.
You're allowing
Pozwalacie na swoje wyższe ja, swoją duszę, wasze ja jestem.
your higher self, your soul, your I am. You're really allowing consciousness and light.
Naprawdę pozwalacie na świadomość i na światło.
So often I see Shamba searching for abundance or health or answers.
Tak często widzę, jak Shaumbra szuka obfitości, zdrowia lub odpowiedzi.
I say, as simple as allowing.
To tak proste jak przyzwolenie.
It's already right there.
To już tam jest. To już tam jest.
It's already right there. Stop going out there.
Przestań tam wychodzić.
By the way, talking earlier about time traveling, our new release, our new cloud class.
Nawiasem mówiąc, mówiąc wcześniej o podróżach w czasie, naszym nowym wydaniu, naszej nowej klasie w chmurze
And the whole thing about time traveling is that you don't go anywhere.
i całej sprawie podróży w czasie jest to, że nigdzie się nie wybierasz.
You don't hop in a little machine, or you don't even astral project to 300 years ago or 20 years into the future.
Nie wskakujesz do małej maszyny, nie przenosisz nawet astralnych wydarzeń sprzed 300 lat czy 20 lat w przyszłość.
You don't go anywhere.
Nigdzie się nie wybierasz, pozwalasz temu przyjść do ciebie.
You allow it to come to you. Period.
I kropka. W ten sposób podróżujesz w czasie.
That's how you time travel. You don't blast off into the astral realms.
Nie wylatujecie w sfery astralne. Tam jest cholernie niebezpiecznie.
That's freaking dangerous out there. You'd be like a Boy Scout in the ghetto.
Byłbyś jak harcerz w getcie, przyszliby po ciebie tak szybko.
They would come after you so fast. <laughs> It's like so naive.
To takie naiwne. No nie.
No. Time traveling, you let the past or the future come to you.
Podróżując w czasie pozwalasz, aby przeszłość lub przyszłość przyszła do ciebie.
It's the same with allowing. You take a deep breath.
Tak samo jest z przyzwoleniem.
Let's start with that deep breath and just allow.
Bierzecie głęboki oddech, zacznijmy od tego, głębokiego oddechu i po prostu pozwalacie.
What are you allowing? You, your light.
Na co pozwalasz?
You take a deep breath and just allow.
Na siebie i swoje światło.
It means open up.
Bierzesz głęboki oddech i po prostu pozwalasz.
Open up. Open up those doors and windows of your human self.
Oznacza to otwarcie się. Otwórz się.
Open up the gates and
Otwórzcie te drzwi i okna waszej ludzkiej jaźni.
open up your mind.
Otwórzcie bramy i otwórz swój umysł.
Just open up and allow.
Po prostu otwórz się i pozwól.
And then as you breathe and allow, now receive.
A potem, gdy oddychasz i pozwalasz, przyjmuj.
I know allowing and receiving they're pretty close, but they're kind of different too.
Wiem, że pozwalanie i przyjmowanie są dość bliskie sobie, ale są też trochę inne.
I've seen a lot of Shaumbra now allow.
Widziałem, jak wielu szambra pozwala.
They open up the doors and windows of their human self, let the light in,
Otwierają drzwi i okna swojej ludzkiej jaźni, wpuszczają światło, ale go nie przyjmują.
but they don't receive it. Like, okay, the light's there, but they're not receiving it.
To tak, okej, światło tam jest, ale oni go nie przyjmują.
They're not digesting it.
Nie trawią tego.
Receive that light now.
Przyjmijcie to światło teraz.
You allowed it to come close, now receive it.
Pozwoliłeś mu się zbliżyć, więc teraz je przyjmij.
This is all pretty easy.
To wszystko jest całkiem proste.
If it weren't for all the millions of overlays and the resistances, it's all pretty easy.
Gdyby nie miliony nakładek i oporów, wszystko byłoby całkiem proste.
You breathe,
Oddychasz, pozwalasz, a potem otrzymujesz i wchłaniasz.
you allow, and then you receive. You bring it in. No, some of you are trying to, no, make me stop the music here in a minute if I have to.
Nie, niektórzy z was tego próbują. No nie, nie. Zmusicie mnie do zatrzymania muzyki za chwilę, jeśli będę musiał.
You're trying to put it into Terms, you're saying, okay, I allow my health to change.
Próbujesz ująć to w ścisły sposób. Mówisz, dobrze, pozwalam, ale aby moje zdrowie się zmieniło.
I receive energy so that my children will move out of the house.
Otrzymuję energię, aby moje dzieci wyprowadziły się z domu. Pozwalam na nowy samochód.
I allow a new car. Stop that.
Przestań.
Stop mentalizing this process.
Przestań mentalizować ten proces.
Stop being so damn human.
Przestań być takim cholernym człowiekiem.
It is open-ended allowing.
Jest to otwarte przyzwolenie i to wszystko.
That's all it is.
To po prostu światło.
It's just light. It's your consciousness and energy.
To wasza świadomość i energia.
You take a deep breath, you allow it, and you receive it.
Bierzesz głęboki oddech, pozwalasz na to i przyjmujesz.
Inherent in all this process
Nieodłącznym elementem całego tego procesu jest to, że przy większej jasności jest więcej światła,
is that with a greater luminosity, more light, then change happens.
a potem następuje zmiana.
And you and human and your soul, it already knows where to go with all this.
Ty, człowiek i twoja dusza już wiesz, dokąd iść z tym wszystkim. Nie musisz tym wszystkim kierować, po prostu musisz się tym bawić, doświadczyć tego.
You don't have to direct all this. You just have to play with it. Experience it. Right away, some of you were like, okay, I allow myself to have a new car.
Od razu niektórzy z was powiedzieli, ok, pozwalam sobie na nowy samochód.
Shut up, just allow, would you?
Zamknij się, po prostu pozwól, dobrze? W porządku, wróćmy więc do podstaw.
Okay, let's go back to the basics. Let's do breathing now.
Zróbmy teraz oddychanie.
Let's do good breathing. Let's now allow that light and energy to be present.
Zróbmy porządne oddychanie. Pozwólmy teraz temu światłu i energii być obecne.
Breathe it in and allow that light.
Wdychaj je i pozwól temu światłu działać.
It's sitting right there. It's ready to go.
Siedzi właśnie tam, jest gotowe do pracy. Siedzi właśnie tam.
It's been sitting right there. It's been idling and just waiting.
Stało bezczynnie i tylko czekało.
So you allow it now that it's right there, you receive it.
Więc pozwalasz na to teraz. Teraz, gdy już tam jest, przyjmujecie je.
You bring it in.
Ty je wnosisz. Ty je przynosisz.
You bring it in.
A widzisz?
Ah, see?
To całkiem proste.
Pretty simple. It's like so simple.
To tak proste, to jak oświecenie ulicy Sezamkowej.
It's like Sesame Street and light. It's like just you take a deep breath
To tak jakbyś po prostu wziął głęboki oddech i pozwolił.
and you allow. You take a deep breath, you allow your light, your energy, and then you receive it.
Bierzecie głęboki oddech, pozwalacie na swoje światło, waszą energię, a potem je przyjmujecie.
You integrate it. You bring it in.
Integrujesz to, to ty je wnosisz.
You take a deep breath.
Bierzecie głęboki oddech
You allow your light to be present.
i pozwalacie swojemu światłu być obecnym.
You receive it in this moment.
Otrzymujecie je w tej chwili.
You take a deep breath.
Bierzecie głęboki oddech,
You allow your divinity,
pozwalacie na waszą boskość,
your light,
na wasze światło
and you receive it.
i wtedy je otrzymujesz.
You bring it into this reality, this life of yours.
Wnosicie to do tej rzeczywistości, do tego waszego życia.
And you see, when you do that, it's so simple.
I widzicie, kiedy to robicie, a jest to tak proste, nie musicie myśleć po swojemu, nie musicie się zastanawiać, ile światła lub co zamierzasz z nim zrobić.
You don't have to be thinking your way. You don't have to be wondering how much light or what you're going to do with it. Your inherent wisdom already understands.
Twoja wrodzona mądrość już rozumie.
You, the human, now are relieved of that whole game of how much and what should I do and how hard should I work at it and where should I put it and what if I do it wrong.
Ty, człowiek, jesteś teraz zwolniony z całej tej gry, ile i co powinienem zrobić, jak ciężko powinienem nad tym pracować i gdzie powinienem to umieścić i a co jeśli zrobię to źle. To tylko oświecenie ulicy Sezamkowej.
Sesame Street Enlightenment. It's really easy. Take a deep breath
To naprawdę proste. Weź głęboki oddech, aby się skoncentrować.
to get you centered. Then you allow this light, your light, your energy,
Wtedy pozwalacie temu światłu, waszemu światłu, waszej energii, aby była w waszej obecności.
so it's in your presence, and then you receive it.
A potem ją otrzymujesz.
It flows into your body, it flows into your mind,
Wpływa do twojego ciała, płynie do twojego umysłu,
it flows into your past, it flows into your future, and now you've got flow.
płynie w twoją przeszłość, płynie w twoją przyszłość i teraz masz przepływ.
You breathe,
Oddychacie.
you allow your light,
Pozwalacie na swoje światło.
you receive it into your reality, into your life,
Przyjmujecie je do swojej rzeczywistości, do swojego życia. I teraz macie przepływ.
and now you've got flow. You take a deep breath,
Bierzesz głęboki oddech, pozwalacie na swoje światło,
you allow your light, you receive it into this reality,
przyjmujecie je do tej rzeczywistości i teraz wszystko płynie.
and now everything flows. And as you do this, as you go through this, you realize that
I kiedy to robisz, kiedy przez to przechodzisz, zdajesz sobie sprawę, że pracowałeś naprawdę ciężko nad rzeczami.
you've been working really hard at things. You've been trying to be the kind of the traffic cop, the prison warden, everything, all the energies, and you've gotten so mental and gotten so tied up in your brain, and you couldn't figure the way out.
Próbowaliście być kimś w rodzaju policjanta drogowego, strażnika więziennego tych wszystkich energii i staliście się tak mentalni i tak uwikłani w swym, że nie mogliście znaleźć wyjścia.
I know what that's like.
Wiem, jak to jest. Mam historię, którą kiedyś wam opowiem.
I have this story I'll tell you sometime. I was in a crystal prison for 100,000 years, and <laughs> for those who are new, they haven't heard the story.
Byłem w kryształowym więzieniu przez 100 tysięcy lat. Dla tych, którzy są nowi i nie słyszeli tej historii, opowiem ją wkrótce.
I will tell it again soon. But you stop and you take a deep breath, and you just open up and allow.
I zatrzymujesz się, bierzesz głęboki oddech, otwierasz się i pozwalasz.
It's really easy.
To naprawdę łatwe.
And then you receive that light.
A potem otrzymujecie to światło i przez cały czas, kiedy to się dzieje, to światło teraz napływa.
And all while this happening, that light is now Flowing in. Only light can cause change.
I tylko światło może spowodować zmianę.
That's it.
To wszystko.
Not positive thinking.
Nie przez pozytywne myślenie, choć możesz przez chwilę udawać, że tak jest.
You can pretend for a little while it does. Not affirmations, not being a good churchgoer, not by praying every day, not by being
Nie poprzez afirmacje, nie będąc dobrym chodzącym do kościoła, nie modląc się codziennie, nie będąc kimś, kto troszczy się o wszystkich innych.
somebody who takes care of everybody else. Only light can bring about change.
Tylko światło może przynieść zmianę.
Only light.
Tylko światło.
So you take a deep breath.
Więc bierzecie głęboki oddech,
You allow that light.
pozwalacie na to światło, przyjmujecie je do tej rzeczywistości, a potem wszystko zaczyna płynąć.
You receive it into this reality, and then everything starts flowing.
To po prostu zaczyna płynąć.
It just starts flowing. And you realize
I zdajesz sobie sprawę, że nie musisz mieć tego ogromnego planu, co zrobić z tymi rzeczami lub jak zmienić swoje życie.
you don't have to have this massive plan, what to do with these things or how to change your life.
Zmienia się to na waszych oczach w boski sposób.
It's changing before your very eyes in a way that is divine. It's just changing in spite of you in a way that's divine.
To po prostu zmienia się wbrew tobie w sposób, który jest boski.
You take a deep breath.
Bierzesz głęboki oddech.
Let's do it. Deep breath.
Zróbmy to.
Come on.
Głęboki oddech. Daj spokój, weź głęboki oddech i pozwól swojemu światłu płynąć.
Take a deep breath, and you allow your light to flow in. And you receive it in this reality, in this body.
I przyjmij to w rzeczywistości, w tym ciele. I wszystko znów zaczyna płynąć.
And everything starts flowing again.
To takie proste.
It's pretty simple. And should you forget,
A gdybyś zapomniał, a co on powiedział?
what did he say?
Czy mam otrzymywać, a potem myśleć, a potem ćwiczyć?
Am I supposed to receive and then think and then
Co on powiedział? To takie proste. Oddychaj.
exercise? Now, what was that he said? It's so simple. It's breathe. It's allow.
To jest przyzwalanie.
It's receive.
To jest przyjmowanie. I to jest przepływ.
And it's flow. Barf.
Barf. Znaczy pozbądź się tego. Zwymiotuj.
Barf. Oh, you know, it's okay because you'll remember now.
Barf. Wiesz, to jest w porządku, bo teraz będziesz pamiętał.
You'll remember.
Co pamiętasz, co on powiedział? Och, mam się tego pozbyć.
And what was that he said? Oh, I'm supposed to barf.
Tak, pozbądź się wszystkich starych rzeczy i wpuść swoje światło.
Yes. Ugh. Let all the old stuff out and let your light in.
Wyrzuć te stare, mentalne, żmudne, uciążliwe, walczące sposoby.
Barf out all those old mental, tedious, burdensome, struggling, battling ways. Just barf it out.
Po prostu pozbądź się ich, a potem weź głęboki oddech i pozwól, i przyjmij, i płyń.
And then you take a deep breath and you allow, receive, and flow. You remember that, right? Yes.
I odtąd będziesz już pamiętał.